Siemanko, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Qesek, to jest kanał Qesek dwa zero i w dzisiejszym odcinku obejrzymy gole legendarnych piłkarzy, ale będą to ich pierwsze i ostatnie gole w karierze. Zobaczymy, jak ta historia się napisała, to są piłkarze, którzy też zakończyli swoją karierę, więc będzie to na pewno ciekawy film. Na starcie zostawcie łapkę w górę i kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Zobaczymy, jaki był pierwszy gol Ronaldinho w karierze, jaki był jego ostatni gol i także wielu innych piłkarzy, więc przechodzimy teraz do oglądania. Dobra, zaczynamy. Zinedine Zidane yy, grał, to jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok albo dziewięćdziesiąty pierwszy i grał chyba w Nantes wtedy, we Francji. Strzelił yy, takiego gola, gdzie lobnął bramkarza, okej. Wyglądało to fajnie. A ostatni gol to jest to gol w finale Mistrzostw Świata w dwa tysiące szóstym roku. Thierry Henry, pierwszy gol. W S Monaco chyba go strzelił w sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. Mamy podanie do jakiegoś tam ziomeczka z jego teamu. W ogóle oni grali bez numerów? Gdzie mają numery? Nie, no musieli mieć numery, co ja gadam. I Thierry Henry minął bramkarza i oddał strzał przepiękny do bramki. W ogóle zaczynał też w Monako, tak jak Kylian Mbappé. Ostatni gol w Nowy Jork Red Bulls. Okej, bramka była fajna. Ta Juan Riquelme. Boże, nie kojarzę tego piłkarza, nie wiem czemu. Znaczy jest to pewnie turbo znana postać. A nie, już kojarzę, wiem, wiem gdzie on teraz pykał. On e, kończył karierę w tym. W... Boże, w, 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 w Boca Juniors chyba, tak? Czy nie? To jest napisane, że Boca Juniors chyba. Nie jestem pewny. Możecie mi dać znać w komentarzu. Dobra, Ronaldinho. Zobaczmy, jak wyglądał jego pierwszy gol. W Gremio, proszę bardzo, ale brameczka. Jeszcze miał krótkie włosy, nie miał tych. Nie miał długich włosów. I Ronaldinho ostatni gol w meczu Queranto. Nie znam tych drużyn w ogóle, ale gdzieś tam kończył pewnie w Brazylii. No i strzelił pięknego gola z rzutu wolnego. Zlatan Ibrahimowicz, pierwszy gol w Malmo, tak jak ten. Tak jak, yy, jak Haaland. A ostatni w A C Milanie. Brameczka z rzutu karnego. Ale bombę zasunął. Ryan Giggs, pierwszy gol w Manchesterze United. Jeszcze grał z numerem siedem. Strzelił pięknego gola, ok. A ostatni gol też będzie chyba w United. Gdzie on kończył karierę? Też w United, tylko z numerem jedenaście. W sezonie dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym przeciwko Queen's Park Rangers. David Beckham, pierwszy gol w United w karierze.
Jest pierwsza brameczka. Pewnie mega się cieszył. Tam bramkarz trochę mu pomógł przy tym golu. A ostatni strzelił w L A Galaxy. Z wolnego. Z tego, czego słynął. Fajna bramka. Ładna, nad murem. Idealnie piłka wpadła do bramki. Kaka, pierwszy gol. São Paulo. Z Botafogo gra. Proszę bardzo. Tutaj przyjął sobie pięknie piłkę, oddał strzał na pusto, znaczy na pustą, no, bramka stał, obok niego strzelił. I ostatni gol widzimy, że tutaj w M L S. Wayne Rooney, pierwszy gol w Evertonie w sezonie dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy. Dostał piłkę sam na sam, wyszedł z bramkarzem. Między nogami bramkarza strzelił. Jak ciemno w ogóle na tym stadionie było. I ostatni gol w Derby County. Z wolnego też. Fajnie strzelił. Carlos Tevez w Boca Juniors. Pierwszy gol. I chyba ostatni też w Boca Juniors będzie. Tak ta kariera się jego tutaj napisała. Bramę strzelił przepiękną. Fajnie tutaj ułożył stopę. I ostatni też w Boca Juniors. Z główki. Fajnie, fajnie. Cesc Fabregas, Arsenal. Pierwszy gol do pustej. I potem z wolnego w A S Monaco. Proszę bardzo, z główki załadował. John Terry, pierwszy gol w Chelsea. I ostatni w Aston Villa. Gareth Bale, pierwszy gol strzelony w Southampton? Chyba tak. A ostatni, no to będzie gdzieś tam w Ameryce. A nie, ostatni strzelił w, dla Walii rzutu karnego. Patrick strzelił pierwszego gola w Ajaxie. Okej. Ostatniego w Lille? Czy w Rennes? W Rennes strzelił ostatniego. Arjen Robben, pierwszy gol dla Ajaxu.
A ostatniego gdzie on strzelił? W Bayernie. W Bayernie do pustej, na zakończenie kariery. Frank Lampard, pierwszy gol dla... Może on grał w West Hamie, czy, czy nie? Ciężko mi powiedzieć. Ale ostatniego strzelił w New York F C. Ribery. Mamy pierwszy gol na wślizgu. A ostatniego strzelił w Fiorentinie. Z lewej nogi. Scholes, proszę bardzo, pierwszy gol w United. Ładnie poszedł. Od słupeczka strzelił. I ostatni też w United. Steven Gerrard, pierwszy gol dla Liverpoolu. Proszę bardzo. Fajnie tutaj pocisnął. A ostatni? L A Galaxy. Dużo tych piłkarzy kończyło karierę w Stanach Zjednoczonych. No i Messi pewnie też tam zakończy. Eric Cantona. Widzimy jego pierwszego gola, chociaż bardzo średnio, bo mega słaba kamera. I ostatniego strzelił w United. Daniel De Rossi. No, pierwszy gol w Romie dla niego to jest bomba. A ostatni w Boca Juniors z główki. Eden Hazard. Pierwszy gol w Lille. No tak, bo to jest gościu, który zakończył już karierę teoretycznie. Kurde, tak ciężko mi się z tym, nie wiem, pogodzić. A ostatni w Realu Madryt. Eden Hazard. Niesamowite, on w sumie młody był. Ale jego kariera po przejściu do Realu, no to utopiła się, można powiedzieć, no bo on nic tam nie grał. Więc w dzisiejszym odcinku to już tyle. Mogliście zobaczyć gole legendarnych piłkarzy, jak zdobywali pierwszą i ostatnią bramkę w swojej karierze. Jeśli ten film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie taki sam, czyli subskrybuj tam na dole i do zobaczenia w kolejnym filmie już jutro. Siemano!